Mamy tu w redakcji Przekroju naukowca geniusza, który postanowił stać się nieśmiertelny. Jego podejście do pracy zawsze cechowała wysoka pragmatyczność. Zanim zaczął działać, zadał sobie podstawowe pytanie. Czym tak naprawdę jest? Co warto w nim unieśmiertelnić? Nie wiedział jeszcze, jak głęboki dołek zaczyna właśnie kopać. Pierwszy instynkt podpowiedział mu, żeby skupić się na ciele. W końcu, niezależnie od okoliczności, gdy ciało przestaje działać, umieramy. Szybko jednak natknął się na eksperyment myślowy brytyjskiego filozofa Bernarda Williamsa. Wyobraźcie sobie, że porywa was szaleniec i zamyka wraz z jeszcze jednym nieszczęśnikiem w piwnicy. Szaleniec oznajmia, że będzie torturować jednego z was. I to ty masz zdecydować kogo. Mimo że nie czujesz się z tym najlepiej, wskazujesz na współwięźnia. Rozważcie teraz drugi scenariusz. Szaleniec, zanim przystąpi do tortur, usypia was, z wielką starannością usuwa wam z czaszek mózgi i zamienia je miejscem. Po przebudzeniu cała twoja osobowość, wszystkie twoje wspomnienia znajdują się nie w twoim ciele. Szaleniec znów pyta, kogo ma zacząć torturować. Skoro nie jesteśmy ciałem, może jesteśmy umysłem, naszą osobowością, naszymi wspomnieniami, słowem zbiorem danych, które tworzą naszą tożsamość. Nasz naukowiec postanowił zgłębić temat, korzystając z eksperymentu myślowego kolejnego filozofa, Dereka Parfita. Jest rok trzy tysiące dwudziesty drugi, ludzkość wynalazła technologię teletransporterów. Wchodzi się do specjalnej komory, poddaje narkozie, a maszyna zaczyna skanować każdą komórkę twojego ciała. Wraz z postępem skanowania niszczy twoje komórki i atom po atomie idealnie odtwarza je w maszynie odbiorczej. Wszystkie informacje o tobie zostały idealnie przesłane. Nawet jesteś tak samo głodny, bo jeszcze nie jadłeś śniadania. Pewnego dnia jednak teletransporter zawiódł naszego naukowca. Obudził się, będąc nadal w tym samym miejscu. Udał się do obsługi, żeby zgłosić swój problem i poprosił, żeby uruchomiono maszynę jeszcze raz, bo już jest spóźniony na spotkanie. Pani odpowiedziała, że niech się nie martwi i że jest już na miejscu, pokazując na ekran. Nie zadziałała tylko część niszcząca komórki ciała, ale zaraz powtórzymy zabieg. Nie, bo wtedy umrę. Nie umrze pan, jest już pan na miejscu. Nie jestem na miejscu. Jestem tu. Teoria danych zupełnie nie przekonuje naszego naukowca. Trzeba kontynuować poszukiwania odpowiedzi.
Co sprawia, że osoba w danym momencie jest tą samą osobą w kolejnej chwili? Filozof David Hume zasugerował, że nie ma takiej jednej rzeczy. Jesteśmy zbiorem impresji, które zmieniają się cały czas. I rzeczywiście, nasz naukowiec w wieku dziewięćdziesięciu lat nie dzieli już praktycznie żadnych cech ze sobą w wieku lat sześciu. Wszystkie komórki jego ciała zdążyły się już wiele razy wymienić, umysłowo jest zupełnie innym człowiekiem. Nie ma takiego czegoś, co czyni nas nami. Jednak nasz naukowiec odczuwa pewnego rodzaju ciągłość. W siedemnastym wieku filozof John Locke rozważał świadomość samego siebie jako główny czynnik tożsamości osobistej. Jednak, jak już sam spostrzegł, nie utrzymujemy jednej świadomości podczas życia. Codziennie, gdy idziemy spać, tracimy świadomość, ale gdy budzimy się rano, pamiętamy, kim byliśmy dzień wcześniej. Locke zaproponował więc teorię pamięci. Może i nie pamiętamy całych swoich żyć, ale zawsze jesteśmy w stanie przypomnieć sobie siebie z przeszłości, który pamiętał o jeszcze wcześniejszym sobie i tak dalej. Ta teoria jednak też ma swoje problemy. Po pierwsze, nikt nie pamięta początków swojego życia. Stawalibyśmy się więc sobą dopiero od pierwszego wspomnienia. Po drugie, czy osoby, które utraciły pamięć, przestają być sobą? I co z fałszywymi wspomnieniami? Nasz naukowiec powoli zaczął akceptować, że coś umyka każdemu konceptowi własnego ja. I ten sam wniosek znajdujemy we wschodniej myśli, w buddyjskiej doktrynie Aniaty, mówiącej, że w żadnym zjawisku nie da się znaleźć stałej, niezmiennej esencji. Wszystko jest zmianą. Stałe własne ja jest iluzją. Pomyślcie o sobie jako o pętelce, która porusza się wzdłuż nieskończenie długiej liny. Ta lina to wszechświat. Wy z kolei manifestujecie się jako pętelka. Może wydawać się, że tworzycie coś odrębnego, jednak w każdej chwili jesteście częścią czegoś większego, czegoś nieskończonego. Nasz naukowiec jest pragmatyczny. Gdy już zrozumiał, czym jest, pojął, że żeby stać się nieśmiertelny, nie musi robić zupełnie nic.